Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie zapraszam na webinarium w najbliższy piątek, na którym opowiem Państwu, jak rodziła się dietetyka w naszym kraju. Początki były bardzo trudne. Nie mieliśmy absolutnie pojęcia, jak zacząć ją budować. Bazowaliśmy na wzorcach amerykańskich i wzorcach pochodzących z krajów skandynawskich. Ten rozwój był bardzo trudny dietetyki w Polsce. Mieliśmy bardzo dużo przeszkód w jej rozwoju. Nie była ona akceptowana przez dziesięciolecia, przez lekarzy, przez Ministerstwo Zdrowia. Dopiero w ostatnich 15 latach zadziało się coś pozytywnego. Doceniono jej znaczenie dla prewencji chorób, jak i również zaczęto doceniać jej znaczenie jako bardzo dużą pomoc w leczeniu różnych chorób cywilizacyjnych, otyłości, nowotworów złośliwych. Także to jest pasjonująca przygoda z tą dietetyką w naszym kraju, o której chciałbym Państwu opowiedzieć właśnie w ten nadchodzący piątek.